Witajcie, witajcie. Przed Wami recenzja książeczki Piętra lasu od pana Marka Marcinowskiego. I słuchajcie, książeczka miała premierę piątego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. I tak, co mogę o niej powiedzieć? No, malutka bajeczka w sztywnej okładce ze sztywnymi kartkami jest w sam raz idealna dla silnych rączek naszych wszystkich maluszków. Powiem Wam, że nawet moje dzieci uważają, że ten format bajek jest dla nich idealny, kwitując to słowami: to fajna bajka i moja bajka łobać. <laughs> Zamiast powiedzieć zobacz, to po prostu córka trzylatka mówi jeszcze swoim językiem, więc ciągle jest to łobać. Nie trzeba dodawać, że strasznie spodobały się zwierzątka leśne, o których sama mi tutaj opowiadała. To właśnie było fajne. Ona bardzo lubi takie bajeczki i wielkim plusem są to tutaj, nie wiem czy wy widzicie to, czy to akurat tak mi pokażę, te bardzo żywe kolory. I naprawdę one chwilami wyglądają tak jak prawdziwe, nie ma jakiegoś tam przedobrzenia, że nie wiemy, że czy to jest świnka, czy to jest tam dzik, tylko jak właśnie widzicie, jest to bardzo żywe i fajnie się w ogóle to prezentuje. Wydana jest coś na kształt takich mm, dziecięcych marzeń, gdzie z radością się tam przenosimy. E, powiem Wam, że ja jej ją czytałam, a ona nazywała wszystkie zwierzątka leśne sama. Najbardziej zdziwiło ją to, że e, dżdżownica miała tutaj swoją toaletę i salonik z dużym telewizorem. Albo na przykład spoglądając na żabkę przysiadłą na drzewie, pytała, w jaki sposób ona się tam znalazła. No bo w sumie sądziła, że one tylko i wyłącznie potrafią skakać, tak? A dlaczego by tu miała na przykład chodzić albo wspinać się na drzewo? I widząc pędzące wilki, sugerowała, że tak jakby boją się dużego pająka, który był na boku strony. No, ucieszył ją widok w ogóle dwóch sówek, gdzie jedna wtuliła się w drugą. I ona właśnie była pewna, że to jest jej mama. I powiem Wam, że to było takie fajne, bo w pewnym momencie przytuliła się do mnie i mówi: mama, to widocznie też jest jej mama, widzicie? Super salon z dżdżownicy. I mówi być może, że to też jest jej mamusia. I ja mówię, no oczywiście, skoro tak twierdzisz, to na pewno tak jest. Słuchajcie, to było naprawdę takie bardzo miłe. Hmm, ale pytanie, czy o tym jest bajka? No więc tak, kiedy ją przeczytałam, ona się przekonała, że bajka nie tylko pokazywała zwierzątka, ale też niosła za sobą pewną naukę, która miała ukazać jej właśnie przede wszystkim piętra lasu. To nie jest tylko pokazanie zwierzątek. W dodatku napisana w formie takich przemiłych wierszyków, jak widzieliście, które wszystkie się rymowały. Dowiedziała się też, co to jest ściółka, kto w niej mieszka. Następnie było runo, a w nim pokłady malin i jagód. To taka mała przestroga przed grzybami, też żeby zbierać na przykład grzybki tylko i wyłącznie jadalne. W podszycie na przykład znalazły się zwierzątka, które były całą rodziną saren. Oczywiście to nie jest koniec bajki, ale no nie będę streszczała Wam całej, wystarczy, że Wam pokazałam, więc resztę można się po prostu domyśleć, ewentualnie zastopować i wierszyk sobie przeczytać.
Podpowiem Wam tylko, że mój syn jest w trzeciej klasie podstawowej i to właśnie tam mieli sprawdzian z pięter lasu. Gdybym wcześniej miała tą bajkę, zaoszczędziłabym trzy dni na naukę ich. No wiecie, no to co w internecie nie zawsze jest takie fajne, jak się czyta, gdzie można zobaczyć to na przykład w formie bajki. Wiadomo, że bajki na dłużej zostają w naszych głowach, a tym bardziej te, które jakby kształtują nas poprzez zabawę. A więc ja bardzo polecam, zwłaszcza tym mniejszym dzieciom, gdyż naprawdę zaoszczędzicie czas i nauka nie będzie przymusem, a jedynie zabawą. Według mnie to jest naprawdę cudowne. Zobaczcie sobie, przeczytam Wam. Ściółka. Taką nazwę nosi piętro lasu, które jest najniżej, tutaj bez hałasu. Mrówki przemierzają długie korytarze, dźwigają ciężary jak najlepsi tragarze. Więc już wiedzą, co się dzieje w ściółce, tak? I tutaj w ściółce oprócz mrówek dżdżownice mieszkają, ich odchody bardzo dobrze glebę urześniają. A tunele tych pierścienic się ją napowietrzają, różne, <laughs> różne resztki <clears throat> stąd zaś wije i żuki sprzątają. Wybaczcie za to moją niedyspozycję głosową, ale po prostu czasem, kiedy coś gadam z przejęciem, to tak nagle mi się utworzy. Także widzicie, że bajeczki się rymują się te wierszyki i wydaje mi się, że naprawdę, jeżeli nie macie pomysłu na prezent dla kogoś, takie bajki są naprawdę świetne, malutkie, ale niosą przesłanie. W ogóle wszystkie bajki pana Marcina, pana Marka Marcinowskiego, nie wiem czemu, ale zawsze przekręcam jego nazwisko jako imię. Może dlatego, że to imię mojego męża <laughs> i tak po prostu mi wychodzi. Ale no naprawdę, każda z nich niesie jakąkolwiek przesłankę, to nie są puste bajki, nie są po to, żeby przeczytać i poczuć się fajnie, tylko po to, żeby Was czegoś nauczyć. Zobaczcie, tutaj macie inne. Wojtuś i jego potworki też czytałam dla Was. Podwodny świat również, Kosmoliski i Ekoliski także. Także zobaczymy, jeżeli jakieś jeszcze bajeczki będzie miał nasz pan pisarz Marek, to myślę, że dane będzie mi Wam je przedstawić. Ale czy tak się stanie, to zobaczymy. Podobno życie to jedna wielka niespodzianka. <laughs> Okej, żegnam się z Wami, do usłyszenia. Pa, pa!